W ramach projektu VDS Creative nawiązaliśmy współpracę z Hanczar Studio. Efektem tej współpracy są trzy nowe produkty, które mogliśmy zobaczyć na tegorocznej edycji targów Warsaw Home. To kolejna współpraca w ramach projektu VDS Creative i na pewno nie ostatnia.
Nazywam się Szymon Hanczar, prowadzę biuro projektowe Hanczar Studio. Idee, jakie nam przyświecały przy realizacji projektów, to operowanie prostymi bryłami, kształtami geometrycznymi, a także gestami.
Cześć, mam na imię Przemysław Słowik. Dla VDS-u zaprojektowaliśmy trzy różne modele klamek. Naszym nadrzędnym celem było zaprojektowanie takich produktów, których jeszcze nie ma na rynku komercyjnym.